Krysiu, co czułaś rok temu i co czujesz teraz, oddawając tą bursztynową, e, e, bursztynową e, koronę?
Emocje myślę, że były porównywalne, być może nawet takie same. Wzruszyłam się bardzo nie przez to, że oddaję koronę, bo naprawdę to nic się nie kończy. Historia tak naprawdę rozpoczęła się rok temu i wciąż trwa, trwa, trwa. Wzruszyłam się, bo chciałam podziękować rodzicom i tylko dlatego. Ale emocje nadal są naprawdę bardzo piękne. Przede mną jeszcze oczywiście Miss Świata, do którego teraz zdjęłam koronę i zaczynam przygotowanie. Już przygotowuję się tak naprawdę. Do tej pory się przygotowywałam, ale teraz to już będą takie przygotowania dzień w dzień, naprawdę bardzo sumienne, obiecuję.
Mhm. E, powiedz, jak to się spełnia marzenia? Jak byś przekonała dziewczyny, które się być może wahają, e, czy startować w takich castingach?
Warto wystartować, bo ja rok temu, a ja dziś to są zupełnie dwie inne osoby.
Nabrałaś pewności siebie bardziej, tak?
I zdecydowanie tak, nabrałam pewności siebie, obycia z kamerą, z telewizją. Poznałam tylu tak niesamowitych ludzi, którzy uwierzyli we mnie i cały czas powtarzali mi, jaka jestem niesamowita. Ja w to nie wierzyłam wcześniej. Myślałam, że mówią tak, bo mówią, ale kiedy przez rok słyszy się cały czas te słowa, to się zaczyna w to wierzyć. I ja myślę, że każda kobieta naprawdę powinna słyszeć takie słowa bardzo często, jak nie codziennie. I wtedy wszystkie wierzyłybyśmy w siebie i byłybyśmy dzięki temu piękniejsze, lepsze, potężniejsze i silniejsze.
Czyli pójdziesz bardziej w kierunku telewizji, tak? Tak jak i Iza Krzan, a nie modelingu, tak? To, to jest twoja droga?
Kariera, kariera Izy Krzan niesamowicie mi imponuje. Rozmawiałam właśnie już z Izą też, jak się wkręciła do tego świata em, telewizji. Podoba mi się to. Rzeczywiście bardzo dobrze czuję się w tym świecie. Zobaczymy, co przyniesie mi los. Te najbliższe plany to zdecydowanie konkurs Miss Świata. Mam również w Białymstoku jedną firmę. Właśnie dosłownie w tym momencie otwieram drugą, bo w tym tygodniu podpisuję dokumenty, więc mam co robić. Pomimo tego, że oddałam koronę, nic się nie kończy w moim życiu.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia nam świata.
Przyda się na pewno, także proszę bardzo mocno trzymać za mnie kciuki.
Będziemy trzymać. Dziękujemy bardzo.